Pierwszy cykl szkoleń dotyczy istotnych zagadnień związanych z polem elektromagnetycznym, takie jak rodzaje i źródła PEM, regulacje prawne i unormowania związane z PEM, stosowane w Polsce i na świecie zasady, metody oraz sposoby pomiaru i monitoringu PEM, aspekty biologiczne i medyczne oddziaływania PEM oraz wykonywane badania wpływu PEM na zdrowie człowieka. Szkolenia dostępne będą na poziomie podstawowym oraz zaawansowanym. Drugi cykl szkoleń poświęcony będzie korzystaniu z powstającego systemu SI2PEM. Omówione zostaną zasady obsługi poszczególnych modułów, jak formularze zgłoszeń, sprawozdania z badań instalacji wytwarzających PEM, obrazowanie na mapach wyników pomiaru i obliczeń poziomów PEM. Nie zabraknie też teoretycznej podbudowy związanej z obliczaniem poziomów pola elektromagnetycznego oraz zastosowanymi w systemie modelami matematycznymi opracowanymi na potrzeby planowania i projektowania sieci.